Sprawa jest podejrzana. Ostatnio zauważyłem coś dziwnego. Ogólnie rzecz biorąc, ktoś majstrował przy popcornie. Zwróćcie tylko uwagę. Coś jest nie tak. Raz, że popcorn zniknął, to zostały jakieś dziwne ziarenka. Chuj wie, do czego one służą. Właściwie to nikt kurwa nie wie. Legenda głosi, że kiedy zasadzi się takie ziarenko, wyrośnie z niego drzewo popcornowe, które uczyni każdego posiadacza milionerem. Pewnie zastanawiacie się, skąd się bierze popcorn. Już tłumaczę. Popcorn to nie, to owoc. Czy to warzywo, czyli pochodzi z drzewa. Tak, popcorn jest z drzewa. Dlatego właśnie warto takie ziarenka sadzać. Ale legendarne drzewo popcornowe rośnie niewielu osobom. Dlatego popcorn jest taki cenny. Mówię ci, inwestujcie w popcorn, a będziecie bogaci.